Skąd stres u tak silnej kobiety?
Nie wiem właśnie.
Może dlatego, że robisz wszystko dla innych, a mało dla siebie.
Możliwe. Ale teraz czas, żeby zacząć coś dla siebie robić.
Dużo robisz dla innych?
Przede wszystkim uratowałam życie mojemu dziecku.
No to jest cudowna historia. Jak się czuje matka, która oddaje wątrobę swojemu dziecku?
Jestem dumna z siebie i chcę pokazać, że to nie jest tak, że matki czy rodzice chorych dzieci potrzebują jakiegoś użalania się nad sobą, jakiegoś współczucia wielkiego, tylko my chcemy być traktowani tak jak przedtem.
Jak to się stało? Jeżeli możesz, to opowiedz tę historię.
Czy on się urodził, wszystko było okej, ciąża była w porządku. Na trzecią dobę dostał żółtaczkę. Wróciliśmy do szpitala, żółtaczka nie schodziła, parametry wątrobowe zaczęły rosnąć. Antek teraz ma roczek, skończył 23 października, a już ma 3 operacje za sobą.
Mhm.
Trzecią był właśnie przeszczep wątroby.
To była trudna decyzja?
Nie, żeby być dawcą, to nie było w ogóle myślenia. Potrzebujemy dawcy, czy zgadzacie się na rodzinny przeszczep? Ja mówię, tak, jestem chętna. To było tak o.
Od razu?
Tak, tak, nie było chwili zastanowienia. Ale teraz już jesteśmy po wszystkim. Antek ma dobre wyniki. Dzisiaj byliśmy na kontroli, więc myślę, że mogę trochę pomyśleć o sobie w końcu.
On jest taki słodki.
No jest przesłodki.
To jest w ogóle niewiarygodne, naprawdę.
<laughs>
Słodki.
Teraz jeszcze jestem w trakcie pisania takiej prelekcji, wykładu na temat transplantacji. Też chcę właśnie po bliskich liceum przejść i pokazać młodzieży, że ludziom, jak to jest potrzebne. I że ja mogę oddać kawałek wątroby i ona zadziała u niego jako cała, nie? No, teraz też się zapisałam właśnie jako dawca jakby no, po śmierci, tak?
Mhm.
I też zachęcam ludzi, znajomych, żeby podpisywali zgody, bo to jest bardzo ważne. Czasem się zdarza, że rodzic nie może być dawcą. I takie dziecko no, musi czekać na dawcę zmarłego. Więc człowiek moim zdaniem powinien osobiście podjąć decyzję, nosić bransoletkę, <laughs> czy w kartę w portfelu, jeżeli się wstydzi bransoletki i pokazać, że jakby coś się miało stać, to chcę komuś uratować życie, tak.
Mhm.
I chcę po prostu żyć dalej w tym kimś.
Agata, jak ja mogę tobie pomóc? Bo mam wrażenie.
No, żebym była jeszcze bardziej wiarygodna w tym, co chcę.
Ale jesteś.
Jak ja bym miała gdzieś iść na jakiś wykład i zobaczyłabym dziewczynkę w sweterku, tak? W bluzeczce, w jakichś dżinsach czy w leginsach, no to nie byłaby dla mnie wiarygodna, tak? No to
Ale ty nie wyglądasz źle.
dziękuję, ale <laughs> czy tak po prostu...
Agatka, zamieniasz ten sweterek na marynarkę, żakiet i już.
No to możemy tak zrobić.
No ale to nam zajmie 10 minut. A jak ja mogę ci pomóc tak, żebyś mogła coś zrobić dla siebie?
Popatrzyłam na siebie, jak pisałam SMS-a zgłoszeniowego, że stałam właśnie w takim t-shircie, w leginsach i w gumowych klapkach, tak? Chciałabym tak właśnie Ładniej wyglądać.
Chciałabyś ładniej wyglądać, czy lepiej się czuć?
I też lepiej się czuć też.
Co na pierwszym miejscu?
Lepiej się czuć na pierwszym miejscu.